Siemanko, jest Łuki, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście. No i wam powiem, że od ostatniego odcinka się pozmieniało, tak można powiedzieć, że trochę się pozmieniało, nie dużo, ale trochę, tak to mogę ująć, nie inaczej. A dlaczego tak? Ponieważ wam powiem, że ostatnie odcinki były nagrywane, tak, były, ale, jest jedno ale, słuchajcie. Bo jak wiecie, to ja mam komputer z trzech czterech lat i no niestety, ale bawiłem się w e, ustawienia gierki i to jak właśnie to ogarniałem wszystko, to mogę wam powiedzieć, że były nie, niekiedy ścinki, niekiedy ścinek nie było. No i właśnie tak się bawiłem, żeby złapać jak, jak najlepszą, płynniejszą grę i jak najlepsze efekty gier, czyli na przykład mm, teraz mam średnie ustawienia gierki i bez ścinek. No i tak próbowałem to cały czas tak to wszystko ładnie tutaj uchwycić. No i mogę wam powiedzieć, że no, uchwyciło się, no nie powiem, że nie, uchwyciło się, ale czasami też jest jakaś tam ścinka, więc no dlatego troszeczkę tak porobiłem poza odcinkiem, bo niby, że tamte odcinki miałem, miałem nagrane, ale tak naprawdę nie nadawały się, bo nie zwróciłem uwagi na F P S-y i niestety, ale były ścinki, a jak chcę taki wam filmik dać w taki płynniejszy, a nie taki ze ścinkami. No i jak widzicie, to do każdego filmiku przykłada się w stu procentach, ale teraz jak możecie zauważyć, to już nie ma kamerki, bo w, bo w Minecrafcie też nie było kamerki, no i najprawdopodobniej będzie gaming bez kamerki, ale nie, nie bójcie się, ponieważ nie, no co teraz mówię, no nie bójcie się, no ogólnie mogę wam powiedzieć, że będą odcinki z kamerką, ale nie wiem, czy komputer mi na to pozwoli. Dobra, ja sobie to wysypię. O, już? Wow. Dobra, już jestem. Nie wiem, czy zauważyliście, ale było tam chwilowe, malutkie cięcie i potrzebne to było, bo niestety, ale miałem małego gościa tymczasowego, ale okej. Ogólnie mogę wam zaspoilerować, że to cięcie było takie akurat, akurat takie musiało być, bo wiecie, odcinka nie chciałem wam, wam przerywać, ale jednak trzeba sobie wakacje tak ugadać, ale no dobra, wiecie, bo zbliża się wolne, no to trzeba sobie to jakoś tak to ułożyć, te wakacje, żeby miały, żeby miały ręce i nogi, no okej. No, poza odcinkiem, co ja robiłem poza odcinkiem? Miałem zasiane, miałem skultywowane, miałem skoszone i teraz znowu yy, mam skoszone, tak jak właśnie wam, jak właśnie teraz widzicie, i pole numer dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć wymagało tutaj naprawdę Em, tutaj wy-, wymagało wapna, więc no musiałem to posypać wapnem, bo chciało wapno, to musiałem dać to wapno, no nie było innego tak naprawdę tutaj wyjścia. Dobra, opuszczę sobie te, ten kultywator i zatrudnię sobie tutaj pracownika, żeby on to mógł tutaj robić, a ja przeniosę się e, na, tutaj nie, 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 ja przeniosę się na buraki, tak? Buraki, czy jak to teraz jest spokój, nie miałem skończony tamten kontrakt i miałem rozpoczęty nowy kontrakt i to jest numer pole numer siedemset czterdzieści tysięcy ponad, prawie czterdzieści tysięcy i mam dwadzieścia dziewięć procent wykonane. Ja ogólnie tak patrzę, żeby zabierać te zadania, te, te co są największe, najwięcej warte, czyli na przykład zadanie to poniżej zbiór plonów, teraz jest, y, ziemniaki i, y, ziemniaki, zbiór ziemniaków, a tutaj mam na przykład zbiór buraka, więc no na pewno to zabiorę jako zadanie kolejne, bo to już jest warte prawie pięćdziesiąt tysięcy. Wow, naprawdę wow. Naprawdę dużo to jest warte. Więc jak widzicie, trochę porobiłem tak poza odcinkiem, ale mi się wydaje, że to nawet, ym, ta praca pozaodcinkowa była nawet taka trochę potrzebna, bo mogłem na, bo, bo mogłem nawet troszeczkę do przodu to wszystko popchnąć. No i mam nadzieję, że więcej tak nie będę robić poza odcinkiem, ale no wiecie, jak to wy-, wygląda. Ogólnie nie wiem, czy wam mówiłem, czy wam nie mówiłem, ale gram na obrotach gierki średnich i to nawet spoko idzie. Ale jeżeli będzie jakikolwiek malutka ścinka, no to z góry was przepraszam, ale no ja nic na to już nie poradzę. Ja już tutaj przykładam się w stu procentach, ale no komputer musi... To od komputera tak naprawdę zależy, czy ścinka będzie, czy ścinka, czy ścinki nie będzie. Więc no, taka mała ciekawostka, no niestety, ale musi być, no niestety. No trochę tych, tych, tych buraków się tutaj pozbiera. Dlatego no nie można tutaj narzekać, bo to w końcu jest ponad e, prawie czterdzieści tysięcy, a kolejna misja, czyli kolejny kontrakt jest prawie za pięćdziesiąt tysięcy, więc no jest naprawdę wielka kasa za to idzie. No i to trzeba jakoś tak uszanować i pozbierać sobie tą kaskę, no. Niestety. Dobra, wyłącz to, czy, czy nie mogę tego wyłączyć? Mogłem, dobra. Nie było komentarza.
I właśnie jak teraz, o, była malutka też ścinka, ale no jest ścinka teraz też w tym momencie. Ale tak jak ja właśnie mogę wam powiedzieć, że to ja za to nic nie mogę. A nie chcę bardziej obniżać sobie gierki na poziom niski, no bo to wtedy nie byłaby naprawdę rozgrywka, a przy takich malutkich ścinkach to, to się da przeżyć jeszcze. To się da jeszcze przeżyć, więc no, będzie dobrze. No nie powiem, pole jest ogromne i na jeden kombajn to tak słabo to wychodzi, no ale to się, pozbieramy to. To nie będzie niestety problemu i to pozbieramy, tutaj niekiedy ja sam pojadę, niekiedy pracownika zatrudnię. Tutaj niech tutaj nasza um, Tatara Phoenix stoi sobie. Tutaj sobie kultywuje, no to czemu by nie? Um, jeszcze trochę pokultywuj, ale ja bym tam teraz zabierał się za zasianie jakiegoś tutaj e, zboża, czyli tego, którego mam najmniej. Najmniej widzę, że mam rzepaku, bo to jest pszenica, jęczmień, owies, rzepak, słonecznik, soja, kukurydza. Jeszcze dobrze pamiętam. No, dokładnie. No to ja bym zas zasadził teraz pszenicę dwa razy. Jęczmień jeden raz i rzepak bym zaś i rzepak zasadziłbym na tym dużym polu. Czy, czyli już wiem, co mogę zrobić. Niestety, ale jeszcze nie mogę kupić większego tutaj siewnika. Chociaż na pewno nie mam większego siewnika, chociaż mogę jeszcze to sprawdzić, ale na pewno nie mam. E, nie tutaj, tutaj. Garaż, idź do garażu. Dobra. Em, tak, jeszcze mam kupione sobie to wapna. O tym wam zapomniałem powiedzieć, bo musiałem jakoś wapno rozprowadzić i to jest właśnie nowa rzecz, którą kupiłem, ale no spoko. E, kurnik tak samo kupiłem e, i budę dla, dla psa też kupiłem. No troszeczkę się pociało się właśnie w poza tymi odcinkami, ale nie dużo, malutko. I tutaj raczej nic się nie pozmieniało, nie, nie. Dlatego bym musiał zobaczyć, ile taki większy siewnik kosztuje. Czyli siewniki. Tutaj mam siewniki, spoko. Mało gram w farminga, dlatego jestem tak troszeczkę mało obeznany. I bym polował na tego potwora, czyli ten z trzynastki, kiedyś on był naprawdę dobry. I to jest za siedemdziesiąt sześć tysięcy, tak? siedemdziesiąt sześć tysięcy, sto trzydzieści dwa i sto osiemdziesiąt. sto trzydzieści dwa i sto osiemdziesiąt. sto trzydzieści dwa i sto osiemdziesiąt. Mhm, dobra. Aha, aha. Więc no, żadne, żadnego ciągnika nie mam takiego dobrego. Więc no to jak właśnie chyba mówiłem w ostatnich odcinkach, no to musimy zainwestować sobie w... Mm, na pewno w jakiś tutaj lepszy ciągnik z średniej sesji, czyli na przykład No nie, no nie ma co się oszukiwać, to trzeba walnąć tego case'a na przykład, bo tutaj ma nawet opcję um, ładowacza, ładowacza czołowego, więc no będzie trzeba uzbierać sto osiemdziesiąt osiem tysięcy euro i zakupić właśnie tę maszynę. No, tutaj niby jest taki, e, taki uskok różnicowy, ale jak osiem tysięcy tylko tu jest ogólnie, no to nie no, ma niby, tutaj ma niby więcej litrów paliwa, ale to dziesięć litrów paliwa to co to jest? Nie no, zbieramy te na case'a za sto osiemdziesiąt osiem tysięcy euro. Bo tutaj na lepsze ciągniki chyba mi się wydaje, że nie trzeba. Nie no, nie będę aż tak szedł do, do przodu. Z-, za sto osiemdziesiąt osiem tysięcy wystarczy. Więc no, mamy w cel, już wiemy, na co mogę zbierać, ale zanim będę na, na to zbierał, no to zabiorę się za e, sianie na polach. No, zabiorę się za sianie na polach. Ojeju, jeszcze tutaj trzeba to skultywować. O tym całkowicie zapomniałem. Ojeju. Dobra, jak zapomniałem, no to... Czy tutaj wymaga w ogóle wapna? Ja mam takie pytanie. Mm, wymaga wapna, nie. Tak czy nie? Wymaga wapna. Nie wiem, jak ja teraz to patrzałem, ale dobra. Mój błąd i wymaga wapna. I zebrane, zebrane jest. Oto wymaga wapna. Okej, dobra. Wymaga wapna, to musimy to teraz dodać yy, i to potraktować niestety, ale wapno. Ojeju. Ja zahaczyłem, to nic. Tyle to się da tutaj przeżyć. No to jedziemy po wapnowóz, tylko gdzie ja teraz ten wapnowóz mam położony? Taka mała ciekawostka. Serio, nie wiem, czy ja mam... A, chyba tam. Chyba tam. No, już go nawet widzę. Dobra, to jadę po wapnowóz. Trzeba sobie tutaj jakoś poradzić w końcu, bo gospodarkę prowadzę ja sam. I tylko pracownicy mi pomagają mi tam w niektórych momentach. Ale pracownik ma już pełno, trzeba pod niego podjechać. Więc sobie podczepię. Wyjadę tutaj z tego leciutko. Skieruję się na tamte pole. Okej. Lecimy sobie tutaj do pracownika, bo widzę, że potrzebuje natychmiastowej przyczepy, żeby się opróżnić. No to mu podjadę już wtedy. Blisko nawet tutaj stoi, no to mogę tym bardziej mu podjechać, no nie ma problemu takiego. No, to się wysypuj. Będzie miał ogólnie sto procent. Cholera. Będzie trzeba jechać opróżnić jeszcze. Kurczę, dodatkowa praca, naprawdę. Dodatkowa praca.
No i teraz trzeba przyjechać opróżnić. No, pracownik tutaj pracuje całą parą, jak widzicie. A ja muszę teraz jechać to opróżnić. No, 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 no cóż, no to co? No nie mam innego wyjścia, muszę jechać to opróżnić. Ale w końcu czterdzieści tysięcy za to, to same, no to to będzie sto tysięcy euro, plus jeszcze za, za burak stosany, jak sprzedam to. To jest takie małe oszustwo, ale jeśli sprzedaję teraz burak, no to jeszcze dostanę pieniądze za, za to, że sprze-, sprzedałem burak i jeszcze za kontrakt. Więc no, to jest takie małe oszustwo, ale no, no nic za to nie poradzę. Ja na pewno nic za to nie poradzę, no ale no cóż, jak tak już robią, to tak musi być. Ja sobie to ogólnie zamknę, o, będzie lepiej. Jak to zamknę. Teraz mi się wydaje, że nie potrzebuję w ogóle tej dużej mapy mieć otwarte, tylko tak sobie też poradzę. No to lecimy sobie w takiej razie um, wysypać te, tego buraka cukrowego. Tak to na pewno jest burak, bo ja już sam sobie nie wierzę. A kontrakt. Ojcie panie, ale ja tam krzywo jadę. W trakcie, tak, burak. A, nawet wycelowałem. Super. Pojedziemy przez sklep, pojedziemy przez sklep, bo to jest, y, mogę lepiej zakręcić, jakby takie rondo. I w międzyczasie jestem szybciej nawet tutaj w sprzedaży. Nawet szybko to jechałem. Kurczę. Nigdy mi się tak nie zdarzyło, żeby tak szybko to jechać. Naprawdę. O, już jest coś. I to będzie tutaj z tej strony. Tak, no to fajnie. Tak wiatę i tak wyjadę, super elegancko. To wjeżdżamy sobie tutaj fajnie. Tylko nie mogę teraz wyczuć, ile mogę wyjechać. O, i nie muszę w ogóle odkrywać pokrywy. Widzicie, jak fajnie? To jest jeszcze lepiej. Dobra, niech to się tutaj opróżnia. E, ten już kończy kultywować. Okej, dobra. Dobra, skończył kultywować. Zakończył pracę swoją. E, zakończył swoją pracę. No to ja mogę sobie teraz go tutaj odłożyć. W tym odcinku, słuchajcie, nie, ale w, ale w kolejnym odcinku będę brał się za mycie maszyn, bo to jest po prostu wstyd, żeby maszyny nie były jeszcze umyte. Dobra. E, jak tutaj to wygląda teraz? E, ten nadal stoi, to ja go zwolnię jak na razie. Po co on ma tutaj chodzić, skoro jeszcze się nie wyrobiłem z tamtym? Dobra, niech sobie tak stoi. Okej. A ja w międzyczasie teraz, teraz przyjadę tą Tatrą. No dawaj mi tą Tatrę, panie Janie. Dobra. Wracamy, wracamy. To, bo to trzeba tak naprawdę upilnować bardzo dobrze. I samo przez sklep pojedziemy. Przez sklep mi się wydaje, że to jest najle-, najlepszy skrót. Pojedziemy przez sklep. Sklep, co powiedziałem, sklep. Chodziło mi o sklep.
Okej, no no dobra, no to co? No to tutaj pojedziemy? Nie, no dobra, już jak już jadę tędy, to tędy jadę. Większy zakręt muszę ale zabrać, żeby tutaj się zmieścić. I to było w tym kierunku, tak? Tak jest, w tym kierunku, więc no, możemy pędzić jak wiatr przed siebie. Pędzi miotło. <laughs> Spoko. Ogólnie były na pewno delikatne ścinki, jestem tego przekonany w stu procentach, no ale jak wam mówiłem prędzej, to ja za to nic nie mogę i też jestem zmuszony, żeby nagrywać bez kamerki, no niestety. Ale mi się wydaje, że kamerka to, to jest zbędna tak naprawdę. W niektórych momentach. Bo, niek-, w nie, bo w niektórych momentach to gierka mnie zaskoczy i faktycznie chcecie zobaczyć moją reakcję, ale tak to mi się wydaje, że nie ma takiej potrzeby w ogóle. Dobra, tutaj już jestem tam na miejscu, za chwilę kombajnowi podjadę. Będzie mógł się opróżnić, a my sobie polecimy na wapno. Nikt nie jedzie? Nikt nie jedzie, mogę przyjechać prosto. Tatra, tak? I jeszcze Tatrą. Okej. Jak jeszcze Tatrą, to jeszcze Tatrą. Spoko, loko, loko, loko. Już ci podjeżdżam, murzyn, już ci podjeżdżam, spoko, loko, się tam nie denerwuj. Już ci podjeżdżam. Zdejmuję pokrywę. I w ogóle gazu już nie użyję, ale nie podjedzie. Nie podjedzie, muszę jeszcze podjechać. Co to już? Dobra, ej, no co jest? What the fuck? Czemu ty nie chcesz się opróżniać? Halo? Chyba muszę mu bardziej podjechać. Tak. On to mu podjadę bardziej. On teraz się opróżni. No. O to chodziło. A ja więc w czasie wykorzystam czas i wapnem podjadę sobie na pole numer dziewiętnaście. Mogę sobie od, od razu rozłożyć maszynę, bo to tam nic nie wadzi. No, no słuchajcie, jak nic, widzę cały czas, że są jakiekolwiek malutkie ścinki, ale to jak, jak właśnie wam powiedziałem na początku, czyli na początku materiału mi się tak wydaje, no to, no to, to idzie wytrzymać, no to nie jest aż tak źle. To idzie wytrzymać, bo ja na takich, na takich ścinkach wytrzymuję. Y, To nie tylko ogólnie, słuchajcie, na, ym, na filmie tak jest widać, jak e, jest nagrywane, ale też jest widać, jak e, u mnie, jak normalnie gram. To jest też widać, jak jeszcze tak ogólnie gram, to mam też takie ścinki. I wiem, kiedy te ścinki są i wiem, że oni nie są mocne, oni nie są takie delikatne, więc to jest nawet ok.
Opryska się to pole wapnem. I potem będzie można kolejne pola już w zasadzie gdzieś skultywować. To jeszcze pracownika zatrudnię na pewno, żebym musiał tutaj to skultywować. No i już zauważyłem, że to wapno jest wymagane coraz częściej, czyli raz, e, jeden raz było wymagane na polu dwadzieścia cztery, teraz nie jest wymagane. E, potem było wymagane dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć pole i teraz jest jeszcze wy-, wymagane pole numer dziewiętnaście. Myślę, że tego wapna będzie jak najwięcej i pewnie niedługo nawet będzie nawet trzeba ogarnąć sobie, e, ogarnąć sobie będzie trzeba orkę, czyli będzie okresowa orka potrzebna też. No nie widzę innego porównania, że nie będzie. Będzie na bank. No ale no dzisiaj sobie zakończymy ten odcinek, bo dzisiaj no troszeczkę sobie porobiliśmy. Ten kontrakt to trochę tam będzie porobiony też poza odcinkiem, ale tutaj na gospodarstwie myślę, że nie będzie nic takiego porobione, bo tak będę starał się, żeby te kontrakty, słuchajcie, porobić większość tak poza odcinkiem, ale być może nawet coś tam ogarniemy, ogarnę sobie na odcinku. Zobaczymy, jak to mi ogólnie tutaj wyjdzie. Bo jak wiecie, nie chcę stać w, w miejscu. Maszynę zostawię sobie tutaj w cieniu. Tutaj już się opróżnił. Nie trzeba jechać opróżnić, jeszcze przyczepę teraz. No tutaj jest roboty od groma tak naprawdę, no ale no co zrobimy? No nic nie zrobimy, no trzeba tutaj jakoś tak ogarnąć. Ale no dobra, spoko. Więc no co, ja, ja zatrudniam pracownika, no i podsumowując dzisiejszy odcinek, no to widzieliście sporo zmianów, które dzisiaj zrobiłem. Yy, które zrobiłem też poza odcinkiem i dzisiaj to, co zrobiłem na odcinku. No i mogę wam powiedzieć, że mamy już, mamy już nowy cel w zakupie i do niego muszę dążyć, uzbierać przynajmniej dwieście tysięcy euro. I to się da, jak pójdą takie kontrakty duże, to się da, tylko że to te kontrakty też wymagają tak naprawdę pracy i poświęcenia czasu. Ale mogę wam powiedzieć, że odcinki będą duże, dłuższe, nawet tak do czterdziestu minut, więc no spokojnie. A ja teraz z wami się będę żegnał, więc no widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Więc wiecie co robić, nie będę komentował dalej. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, na razie, no i cześć, hej!